Witam wszystkich serdecznie. Długo mnie nie było na kanale. Można powiedzieć, dużo pracy. Wszystkiego było ogrom różnych przygotowań do wszelkiego rodzaju rzeczy. Dowiecie się na kanale, co przygotowałem dla Was, co będzie się działo. Przyroda na wyciągnięcie ręki. Dużo się zmienia, a to wszystko oczywiście dla Was. Jak wcześniej wspomniałem, dowiecie się. A dzisiaj jestem w bardzo ciekawym miejscu, czyli Ustroń. Zobaczcie, jak jesień pięknie dziś wygląda. Niesamowicie. siedemnaście prawie stopni dzisiaj ma być. Nie wiem, czy to jest możliwe. Wczoraj było. Dzisiaj jest oczywiście drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dużo będzie się działo. Jak wcześniej wspomniałem, przyroda na wyciągnięcie ręki to nie tylko to, co nas otacza tutaj. Ogród, kempingi, spacery, jak i również ciekawe zwierzęta, które również są nie tylko u góry czy na dole, ale pod ziemią, które będą żyją i żyją i żyły i będą żyły oczywiście wśród drzew, wśród konarów, można powiedzieć. Zobaczycie sami, jak to wszystko będzie wyglądało. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało wbijajcie, piszcie do mnie. Będzie mi bardzo miło, jeśli, drodzy Państwo, poleci łapka w górę, dacie suba i polecicie dalej mój kanał, aby pomóc mi się rozwijać. Zobaczcie, jak tu jest pięknie dzisiaj w Ustroniu. Słońce piękne, a ja za chwilę przełączam kamerę, aby wam nagrać to, co po prostu jest niesamowite. No i zobaczcie sobie, jak to wygląda dzisiaj w Ustroniu. Troszkę zachmurzone te niebo, ale pogoda jest niesamowita. Bardzo to ładnie wygląda. Zobaczcie, jak to wszystko się prezentuje. Dzisiaj jest ładnie jesiennie. Zobaczcie. Niesamowicie. Dobra, życzę wam wszystkiego dobrego. Oczywiście zapraszam do oglądania. Już niebawem wpadną ciekawe filmy. Jak wcześniej powiedziałem, trzymajcie się. Ja lecę dalej, bo mam dzisiaj kilka nagrywek tutaj, które